Po wielkim sukcesie Phantasmagorii zatwierdzenie drugiej odsłony było jedynie formalnością. Sequel powstał w 1996 roku, czyli zaledwie rok po premierze pierwszej odsłony. Czy gra trzyma poziom poprzedniczki? Sprawdźmy. Druga część opowiada o byłym pacjencie zakładu psychiatrycznego, który próbuje wrócić do normalnego życia. Niestety ktoś zabija jego kolegów z pracy, a bohater w tym czasie doświadcza niepokojących wizji, przez co zaczyna uważać, że ma nawrót choroby. Puzzle of Flesh to zupełnie inny rodzaj gry. O ile jedynka to niemal klasyczny horror o nawiedzonej posiadłości, tak dwójka przypomina thriller erotyczny z elementami science fiction. Podobnie jak w jedynce pojawiają się liczne sceny śmierci inspirowane tandetnymi horrorami klasy B. Autorzy podnieśli jednak poprzeczkę, jeśli chodzi o seks. W poprzedniej części była to zaledwie jedna scena mająca pokazać przemianę, jaka zaszła w mężu głównej bohaterki. Tutaj można zobaczyć wszystko, od zwykłego seksu poprzez orgię aż do wybujałych praktyk sadomaso.
I'm not so sure about this, Therese.
W jedną z postaci wcieliła się zresztą królowa filmu erotycznego. Pod względem rozgrywki gra, tak jak poprzednia odsłona, jest klasyczną przygodówką. Zmieniono jednak sposób sterowania. Nie poruszamy się już postacią po ekranie, zamiast tego mamy widok z pierwszej osoby lub widzimy stojącego na środku ekranu bohatera.
Gibasz się jak pierdolony rezus.
Poruszanie się czasami sprawia problemy, gdyż łatwo się pogubić. Niektóre zagadki w grze są dziwne lub nawet absurdalne.
There's my wallet, slob.
Jeśli wam wpadnie portfel pod kanapę, to co robicie? Odsuwacie ją? Używacie kija od szczotki?
All right, you little snot.
Nie no, oczywiście używacie tresowanej myszy, prawda?
You drag my wallet under there, you can just go bring it back. Gotcha.
Abstrakcyjnych łamigłówek jest całkiem sporo, a końcówka to już prawdziwa jazda bez trzymanki. Grafika jest odrobinę lepsza niż w poprzedniej odsłonie. Tym razem zdjęcia kręcono w prawdziwych lokacjach, a nie na blue screenie, dzięki czemu postacie lepiej odcinają się od tła.
That her blood was drumping.
Pod względem aktorstwa gra wypada nieco lepiej niż poprzedniczka. Kilka scen jest naprawdę dobrze zagranych, szczególnie jak na poziom gier FMV.
Swear to God, I was just sitting at my desk, and somebody Me, but there was nobody there. That sounds nuts, doesn't it? That's just totally steel.
Curtis, what's wrong?
There's something wrong with me. God, I'm seeing things.
Curtis, hey,
Somewhere far away where no one would judge us and we wouldn't have to see another person.
Trzecia część była w planach, jednak nigdy nie powstała. Sierra została wykupiona, a projekty porzucone. W ten sposób seria dobiegła końca. Ken Williams twierdzi, że rozważa odkupienie praw autorskich i stworzenie trzeciej odsłony. No ale samo gadanie, a w sumie pisanie na forum dyskusyjnym nic nie kosztuje, prawda?
We both know that I'm the one that's going to get that big promotion, so, piss off.
Thanks, Bob. As always, it's been a pleasure.